Wędrując bieszczadzkim lasem natknąłem się na takie oto ciekawe drzewo, przy którym lisy podkopały mnóstwo nor. Jednak nie to jest zadziwiające. Zadziwiające jest to, co tym lisom udało się wykopać, kopiąc te nory. Otóż to nie jest zbita glina, tylko to są formy skalne, to są skały koralowe najprawdopodobniej. Biorąc pod uwagę fakt, że Bieszczady są zbudowane z fliszu karpackiego, a flisz karpacki to głównie piaskowce i łupki, to występowanie w tym miejscu fragmentów skał koralowych jest na pewno zadziwiające i bardzo ciekawe. Ciekawe jest również to, w ilu miejscach w Bieszczadach takie skały koralowe można spotkać. To pytanie chciałbym też do Was skierować, czy Wy kiedykolwiek znaleźliście takie formy skalne w Bieszczadach?